Opowieści Oksy. Powrót do siebie. Kim jestem? Jestem oceanem miłości, łagodności, błogości. Jestem oceanem spokoju, zawsze pełnym. Jestem czystym życiem w niewidzialnej formie, potencjałem wszystkich możliwości. Jestem przestrzenią, wiecznością, wiecznym teraz, źródłem wszystkiego. To ze mnie rodzi się to, co chwilowe i do mnie wraca. Jestem przed każdym słowem. Jestem przed każdą myślą. Jestem przed każdym dźwiękiem. Jestem. Jestem przed każdym obrazem. To we mnie dzieje się obraz. To we mnie pojawia się i znika. Jestem wszystkim i niczym.
Jestem tu. Zawsze tu. Zawsze teraz. Zawsze sobą. Jestem kroplą oceanu w tym ludzkim ciele, w tym ludzkim doświadczeniu. Z miłości do siebie chciałam doświadczać, zrealizować swoje piękne pragnienie utkane z miłości. Wybrałam tą gęstą planetę, Ziemię. Chociaż tutaj zapomina się o tym, kim się jest. Taka zasada. Chociaż tutaj jest mnóstwo cierpienia, krzywdy, niesprawiedliwości, bólu. Chciałam przyjść ze swoim światłem. Pragnęłam pomóc poprzez bycie sobą. Pamiętanie o sobie. Tak, to takie proste. Poprzez swoją obecność, poprzez swoją wibrację, tą czystą, prawdziwą. Zwiedzałam przecież piękne przestrzenie, inne światy, pełne harmonii, radości, miłości. Chciałam tutaj obudzić siebie i innych poprzez bycie sobą, uporać się z tą ciężkością ziemi.
Wzięłam na siebie trudne doświadczenia, trudne relacje, sytuacje. Tylko po to, by poznać siebie. Tylko po to, by sprawdzić każde miejsce i zobaczyć, że tym nie jestem. By powrócić do siebie. <laughs> Chociaż nigdy nie opuściłam siebie tak naprawdę. Nawet na chwilę. Od początku swojego życia czułam się tu obco. Czułam, jakbym nie pasowała do tej ziemi, do ludzi. Nie rozumiałam wszystkiego wokoło. Nie rozumiałam, dlaczego tak właśnie wygląda tu życie, kiedy można przecież całkiem inaczej, prawdziwie. Wspomnienie siebie było tak żywe, serce tak gorące. Zapomniałam wreszcie o sobie, dostosowując się do tego świata, biorąc siebie za to ciało, biorąc siebie za te myśli. Zapomniałam o swojej autentyczności, o byciu, czuciu, radości. Zapomniałam o sobie, biorąc siebie za te trudne doświadczenia, niosąc tą historię codziennie w swoich myślach, wspomnieniach, słowach. Zapomniałam o swoim prawdziwym pragnieniu serca, o tym pięknym, utkanym z miłości. Zapomniałam o swojej magii.
Jednak coś w środku wołało, czekało, przypominało. Czasem trudną depresją, ogromnym zmęczeniem, poczuciem odrzucenia, samotności, pustką, bezsensem, brakiem celu. I chociaż miałam wszystko, to nie cieszyło. Coś w środku mówiło: obudź się. To nie jest twoje życie. To nie jest prawda o tobie. Obudź się. Obudź się, kochanie. Utknęłam w rolach matki, żony, kochanki, zapominając o sobie. Zapomniałam, że to tylko doświadczenia. Utknęłam w powtarzających się schematach, trudnych relacjach, czasem nałogach. Tak traciłam siebie. Żyłam w braku miłości. Ale to prawdziwe, żywe, zawsze jest, szepcze, kołysze, wibruje miłością. Wróć do siebie, kochanie. Spójrz do środka. Zobacz. Jesteś miłością. <laughs> Zobacz, spójrz na swoją magię. Idź po to, czego pragniesz. Teraz. Tak. Możesz.
Może to cudowna relacja pełna miłości i harmonii z twoją bratnią duszą, gdzie wreszcie poczujesz się jak w ciepłym, pełnym miłości domu, bo sama taki już masz. Gdzie jesteś przyjęta cała ty w twojej magii duchowej, anielskiej istoty i ludzkiej niedoskonałości. Może pragniesz tutaj zbudować dom, taki powrót do natury. Na pewno to, czego pragniesz, to żyć w zgodzie ze sobą. I możesz. Zawsze mogłaś. Już jesteś doskonała, właściwa, warta najlepszego. Nie potrzebujesz zbawiać świata. Nie potrzebujesz zbawiać innych. Nie potrzebujesz swojego wybawcy. Ci, co mają do ciebie przyjść, przyjdą, usłyszą ciebie, zobaczą. A ty tylko przypomnij sobie, kim jesteś teraz. I idź, płyń z życiem, tańcz w radości z rozwianymi wiatrem włosami, śmiej się z kroplami deszczu. Pozwól ziemi nieść twoje stopy. Kłaniaj się sobie, tylko sobie, bo jesteś warta najlepszego. Stoisz w pełnej swojej mocy, autentyczności, prawdziwości. W swoim pełnym potencjale już jesteś najlepszą wersją siebie. Zawsze nią byłaś. Poczuj swoje gorące łono. To życie w tobie. Twoja magia, miłość, kreacja. Ekstaza bycia. Poczuj swój oddech pełen miłości.
Pełen spokoju. To, co widzisz, to doświadczenie. To ciało, to twój pojazd. Kochaj je. Kochaj. <laughs> Ciesz się nim. Szanuj je. To ty decydujesz, z kim się nim dzielisz. W miłości. Czuj, doświadczaj. Dotykaj w miłości. Dbaj. To twój najpiękniejszy pojazd na świecie. I jedyny na teraz. Twój umysł? Sługa. Żadna z myśli nie jest prawdziwa. Nie bój się ich. Nie bój się. Pozwól im odpłynąć. Nigdy nie jesteś sama, pamiętaj. Aniołowie się radują i właśnie tobie kibicują. Masz mnóstwo energii wokół siebie. Ty decydujesz, jakie masz energie w sobie. Samotność, odrzucenie, bycie niechcianą to tylko iluzje tego świata. Rozdmuchaj je i zobacz, jak się rozpływają. Budzisz się. Jesteś sobą. Żyjesz swoim życiem. Tworzysz. Cieszysz się, radujesz, kreujesz w swojej mocy. Żaden strach nie jest prawdziwy, kiedy znasz swoją wieczną naturę. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i wydech.
Jesteś przestrzenią, w której wydarza się ten oddech. Zatańcz z życiem po swojemu, w wolności, dzikości Twojego serca. Teraz.